Wielce czcigodni uczestnicy tej patriotycznej manifestacji w Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Gromadzi nas tu pamięć. Pamięć o naszych bohaterach, którzy całym swym życiem służyli ojczyźnie i na jej ołtarzu bardzo często składali swoje młode życie.
Oni byli niezłomni. Oni byli niezłomni, bo do końca byli wierni słowom wojskowej przysięgi, którą składali na honor polskiego państwa podziemnego. Oni nie godzili się na zmianę okupanta. Dlatego też wtedy, kiedy trzeba było dać świadectwo, oni zachowali się jak trzeba. Dlatego dzisiaj jesteśmy im wdzięczni tę, tę pamięć. I dlatego też pragnę wyrazić w tym dniu wielką radość, że społeczeństwo powiatu włoszczowskiego na czele ze swoim starostą dają dzisiaj piękne świadectwo przywiązania do tych głębokich patriotycznych wartości, że dzisiaj o żołnierzach wyklętych, bo chciano wymazać ich z pamięci narodowej, chciano zapomnieć o ich bohaterskich czynach. Dzisiaj tutaj Włoszczowa daje piękny dowód na to, że to byli wielcy bohaterowie. Ja też jestem synem żołnierza wyklętego, długoletniego więźnia Rawicza. I raduje się moje serce, że dzisiaj tutaj we Włoszczowie przywracamy tę piękną pamięć o naszych bohaterach. Chwała bohaterom, chwała żołnierzom niezłomnym, chwała wam, mieszkańcom powiatu włoszczowskiego, którzy dzisiaj dajecie takie piękne świadectwo przywiązania do ojczyzny.
Czcigodni księża, poczty sztandarowe, drodzy samorządowcy, zaproszeni goście, drodzy mieszkańcy ziemi włoszczowskiej, szanowni państwo. Odwołam się do słów pana prezydenta Andrzeja Dudy, który w święto pamięci żołnierzy wyklętych powiedział, że nasz naród jest jak trawa. Pomimo tego, że jest zniszczony, był uciemiężony, pomimo tego, że przez wieki był deptany, przecież przez nasz kraj przetoczyły się zawieruchy wojenne i ze wschodu na zachód, i z zachodu na wschód.
To cały czas powstajemy, odradzamy się, trwamy. Ale żeby trwać, to właśnie potrzebny jest ten patriotyzm, ta miłość do ojczyzny, pamięć. Pamięć wyrażana tak jak dziś, tutaj, we Włoszczowie, przed kamieniem, przed tablicą. Pamięć o tych, którzy poświęcili wszystko, poświęcili swoje życie, by walczyć o niepodległość naszego kraju. Chylę czoła przed inicjatorami dzisiejszego wydarzenia, pomysłodawcami, przed panem Adamem Szałowskim, panem burmistrzem Amerykiem, przed wszystkimi członkami Społecznego Komitetu. Dla nas, mieszkańców Włoszczowy, to niezwykle ważne, by upamiętnić ofiary komunizmu, tego strasznego, tego, który niszczył naszych patriotów, bohaterów w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym pięćdziesiątym szóstym, tak jak mówią słowa na tablicy. Proszę Państwa, wśród tych osób z ziemi włoszczowskiej, żołnierzy, był również brat rodzony mojego pradziadka, Wincenty Dorywalski. Brał udział jako młody chłopak w bitwie warszawskiej, odznaczony orderem Virtuti Militari. Następnie jako chorąży był kierownikiem w okresie drugiej wojny światowej referatu drugiego wywiadu Armii Krajowej. Co go spotkało po wojnie? Za to, że nigdy nie pogodził się z utratą przez nas kraj niepodległości, ciężkie więzienie, tortury, maltretowania. Mój dziadek wspomina swojego stryja, jak wrócił do domu. Był nie do poznania. Przeżył jeden dzień. Następnego dnia już zmarł. Ile osób z ziemi włoszczowskiej podzieliło ten los? Ile osób z ziemi świętokrzyskiej i naszego kraju? Tysiące. Niech wydarzenia tamtych dni utkwią nam w naszej pamięci. Oby nigdy nie powtórzyły się w naszym kraju losy tamtych ludzi. Oby nigdy nas nie dotknęło Takie bestialskie traktowanie ze strony aparatu bezpieczeństwa, ze strony wymiaru sprawiedliwości, który wyglądał właśnie po drugiej wojnie światowej w fatalny sposób, fatalnie zorganizowany. Wiemy, kto pełnił funkcję prokuratorów i jakie wytyczne były. Jeszcze raz dziękuję Wam za tą uroczystość. Cześć i chwała bohaterom.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Głos zabierze przewodniczący Społecznego Komitetu Upamiętnienia Ofiar Represji Reżimu Komunistycznego po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, wicestarosta włoszczowski Łukasz Karpiński.
Czcigodni księża, czcigodne poczty sztandarowe, czcigodna i wspaniała orkiestra O S P Oleszno, drodzy parlamentarzyści, samorządowcy różnego szczebla, przedstawiciele władz samorządowych, wojewódzkich, szanowni państwo, mieszkańcy Włoszczowy, mieszkańcy powiatu włoszczowskiego i województwa świętokrzyskiego. Tak się składa, jak tutaj już było przedstawione, że mam możliwość przewodniczyć temu wspaniałemu komitetowi, społecznemu komitetowi. Szanowni Państwo, chciałbym, jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ <clears throat> również moi przodkowie to osoby niezłomne, żołnierze wyklęci. Szanowni Państwo, chciałbym tutaj podziękować wszystkim osobom, przede wszystkim Komitetowi Społecznemu, ponieważ spotykaliśmy się bardzo często. Te spotkania były raz burzliwe, raz spokojne, ale doprowadziło to do tego, że dzisiaj tutaj jesteśmy, że pamięć o mieszkańcach ziemi włoszczowskiej, również i dawnego powiatu włoszczowskiego, będzie upamiętniona. Dziękuję również tym wszystkim osobom w imieniu komitetu i chyba nam wszystkim, ponieważ wszystkie te prace, które tutaj były zrobione, ten obelisk, tablica, przygotowania, jak i również i kwestie I P N-u, to praca wielu ludzi. I chciałbym jeszcze raz serdecznie Wam wszystkim za to podziękować. Szanowni Państwo, dzisiaj nie bez kozery tutaj się spotykamy, ponieważ obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Trzeba o historii mówić i trzeba ją znać. Dlatego do komitetu, tego naszego społecznego, zapraszam również i Państwa, ponieważ my nie wiemy tak naprawdę wszystkiego. Wiele osób, mieszkańców Włoszczowy, gmin, powiatu włoszczowskiego mają takie osoby, mają takich przodków. Serdecznie jako przewodniczący w imieniu komitetu zapraszam, ponieważ chcemy, aby rozszerzyć naszą działalność, abyśmy dążyli do upamiętnienia tych osób i żebyśmy o nich mówili, bo to jest bardzo ważne. Okres zniewolenia pierwszej, drugiej wojny światowej, gdzie na terenie powiatu włoszczowskiego odbyło się tak wiele bitew, czy to bitwy pod Olesznem, pod Chotowem, Brześciem, Radkowem, Kosowem. To są te wartości, o których musimy pamiętać. Zwracam się również do Państwa, aby już za rok było nas więcej. Weźcie ze sobą swoich sąsiadów, przyjaciół, rodziny, abyśmy jeszcze liczniej, chociaż jesteśmy bardzo zadowoleni, bo naprawdę dużo osób dzisiaj przybyło na tą uroczystość. Wspaniała homilia wygłoszona, to również ta cegiełka również tej uroczystości. Te wspaniałe poczty sztandarowe i wspaniali mieszkańcy powiatu włoszczowskiego. Cześć i chwała bohaterom. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Dziękuję.
Dziękuję.